Witajcie na moim kanale. Dzisiaj znowu walka z płytkami w łazience. Mam nadzieję, że już to są ostatnie takie dni. Może uda się dzisiaj skończyć. Tego nikt nie wie. Ja będę chciał już tak doprowadzić to do takiego stanu, żeby można było tutaj posprzątać, zafugować. Wiadomo, jeżeli się docina na czterdzieści pięć stopni, no to troszkę schodzi. Zwłaszcza jeżeli będę musiał to okno obrobić, to też zejdzie, zanim to wszystko spasuje. Dlatego zobaczmy w ogóle ten zestaw, który kupiłem za te pięćset parę złotych, o czym Wam mówiłem ostatnio. I kupiłem dzisiaj, to jest dla mnie zaskakujące, bo strasznie według mnie jest wysoka cena, ale no takie chyba są. Zestaw Click-Clack za siedemdziesiąt prawie złotych oraz rura, żeby to podłączyć, żeby już był odpływ. Zobaczmy na początku ten zestaw za te pięćset złotych, czy jest coś warty. Mam nadzieję, że spodobało Wam się ostatnio układanie płytek. Żona mi troszkę pomagała, nawet więcej niż troszkę. Bez przerwy przychodziła i sprawdzała, czy jest równo, bo zawsze takie płytki jej się marzyły, więc takie zrobiłem. Chwila prawdy. Jak wygląda zestaw? Plastik. No na to wychodzi. Zestaw za pięćset złotych kupiony w Obi w promocji. Sprawdźmy ten zawór, czy będzie pasował, bo on kosztuje ponad siedemdziesiąt złotych i wolałbym, żeby pasował. Tak wygląda to cudo. Zróbmy próbę, nalejmy troszkę wody. Teraz jest otwarty, teraz jest zamknięty.
Nigdy w życiu nie montowałem kabiny prysznicowej, nie układałem płytek, nie no raz układałem, ale to niedużo, dlatego wolałem się upewnić, że złożę to prawidłowo. Jak widzieliście, na dole się daje syfon, uszczelki i się skręca. Nalałem wody, tutaj widać, nie kapie, dlatego zostawię to na, nie wiem, dwie godziny, trzy godziny. Będę sobie układał płytki, a to sobie nie tak stoi. I jeżeli do tego czasu nic się nie stanie, no to będę wiedział, jak mam go skręcić.
Koszt takiej gąbki to jest dwadzieścia złotych. Ona się nazywa do tłumienia, przegroda tłumiąca. Coś takiego. Zobaczmy, czy działa zawór. Otwieramy, czyli zawór działa. Pierwsza przymiarka. Tak będzie wyglądać w tym rogu. Stwierdziłem, że jadę z płytkami dookoła, a później po prostu tam są nóżki do regulacji, więc poustawiam. Niech to będzie troszkę na płytkach, nie chce mi się bawić wycinanie, a po prostu podniosę tam. No i oczywiście trzeba sprawdzić poziomicą. Kibelek, jak widzieliście przed sekundą, jest już zrobiony. Tutaj przetarłem delikatnie ten pył gruntem, bo nie chciałem się bawić. Wywalam te wszystkie rzeczy zbędne i jadę po kolei, żeby tutaj już skończyć. Czyli ten dół, ten dół, ten dół. Tutaj te płytki, posadzkę. To co uda mi się dzisiaj zrobić, to zrobię, żeby wyschło, żebym jutro mógł wejść i skończyć. Taki przynajmniej jest plan, bo już chciałem za dwa trzy dni powiesić ten kibelek. Mimo tego, że jeszcze kanalizacja nie jest zrobiona, ale żeby już było podpięcie.
Glut taśmy.
Julka, podoba ci się? Ej, kotek.
Prosto? No, to poprawiaj tacie krzyżyki. <laughs> Tu, tutaj na dole. Tutaj, no. No, mocniej. No, <laughs> ale nie zabieraj krzyżyków.
Podoba ci się? Ej, pomocniku. Julka, bo jakby płytki było krzywo, to wiadomo dlaczego.
Kochanie, ale to opadną te płytki. To muszą być te krzyżyki, włóż z powrotem. No, ale nie zabieraj krzyżyków, wkładaj się z powrotem krzyżyki. Pomocnik.
Z pozdrowieniami dla tych, co lubią pracować cały dzień do późna. Zobaczcie, jaki żona mi przynosi obiad. Jest godzina dwudziesta trzydzieści. Ja tutaj będę pracował dzisiaj do dwudziestej trzeciej. Muszę trochę podgonić robotę, żeby mi to wyschło na rano, żeby mógł tutaj wejść. To zobaczycie pewnie to dziewiąta, dziesiąta, to co robię teraz. <laughs> I zobaczcie. Dla tych, którzy nigdy nie pracowali we własnym domu, na, czy to na budowie, czy, czy gdzieś, to nie znają tego uczucia, jak trzeba zasuwać po szesnaście godzin dziennie i jeść w biegu. No ale niestety, samo się nie zrobi. Właśnie skończyłem. Jestem zmęczony, padam na pysk, jest godzina dwudziesta czwarta. Tak jak mówiłem, że dzisiaj będę działał do momentu, aż nie skończę. Mam nadzieję, że do jutra to wszystko wyschnie, żeby mógł wejść i pracować dalej. Dlatego zrobiłem podłogę do reszty. Zrobiłem już miejsce pod brodzik. Kwestia tylko przyłożyć, wypoziomować. No i tam jeszcze jakiś kawałek, kawałek płytki jest do przyłożenia, ale po prostu już tam nie wejdę. Poza tym padam na pysk, tak jak już mówiłem. To już schnie. Jutro będę mógł obrobić. Płytki wyschną dzień, dwa i będę mógł po prostu przykręcić kibelek i już będzie gotowe. A teraz to, na co każdy czeka, czyli obiecane rzeczy na koniec. Dla tych, którzy wytrwali do samego końca tego odcinka, oczywiście dziękuję, że jesteście ze mną. Podoba mi się to, że fajnie komentujecie i podoba Wam się moja praca. Ja jestem dziś zmęczony, padam na pysk, jest dwudziesta czwarta, jestem od szóstej rano na nogach, muszę wstać znowu z samego rana, jeszcze mam dwie godziny pracy, bo muszę Wam ten film fajnie poskładać, zrenderować, więc pójdę spać koło drugiej, trzeba wstać o szóstej i tak dzień mój wygląda cały. A teraz to, co obiecałem.
Zrobiłem nowy projekt. Wiem, obiecałem ostatnio, że nie będzie nowych projektów, że póki co basta, ale dostałem tyle od Was wiadomości. Paweł, zrób nowy projekt. Paweł, proszę Cię, chciałbym strop drewniany. Paweł, proszę Cię, chciałbym z tej strony łazienkę i komin i tak dalej, tak dalej. Więc wybrałem dla Was odpowiedni projekt. Czyli macie odbicie lustrzane projektu komin W C. Z tej strony jest komin, z tej strony jest łazienka, czyli tutaj z tej strony na tej ścianie jest komin. I do tego, co jest najciekawsze, specjalnie dla Was zrobiłem dwa różne modele przekroju parteru. Czyli macie w cenie jednego projektu klatkę schodową tutaj, gdzie ja mam, oraz klatkę schodową tu za moimi plecami na środku. Sami zdecydujecie, jaką będziecie chcieli. To jest po prostu w cenie projektu. Dostajecie ode mnie taki bonus. Do tego, tak jak mówiłem, strop jest drewniany. Możecie sobie pięknie wylakierować, możecie sobie zrobić, nie wiem, z O S B, z czego Wam pasuje. To jest taki prezent ode mnie. Dlatego każdy, kto wejdzie na stronę dom dwadzieścia pięć tysięcy i kupi ten projekt nowy, dostanie go za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych przez cały tydzień. Więc mam nadzieję, że Wam się spodoba taki prezent ode mnie. Tak jak mówię, zawsze dla tych, którzy są ze mną do samego końca, zawsze jakaś ciekawa informacja, dlatego nowy projekt przez cały tydzień. No niech będzie cały tydzień, tak? Od dzisiaj, od jutra, bo to już zobaczycie od dziewiątej rano. Przez cały tydzień macie za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, gdzie macie tam poradnik budowy, gdzie macie opis techniczny, gdzie macie projekt i dwie możliwości klatki schodowej do wyboru. Wszystko ode mnie za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na stronie dom dwadzieścia pięć tysięcy. Na razie, cześć. Padam na pysk, naprawdę. Ja już mam ochotę iść do domu się położyć, a jeszcze muszę ten film skręcić. Więc widzimy się już jutro. Na razie, cześć.